Dziś w Plaza Cafe rozmawiam z kolejną kandydatką do tytułu Miss U M K, Patrycją Domżalską.
Dzień dobry.
Witaj, Patrycja.
Dzień dobry.
Słuchaj, już do Miss, całej gali coraz bliżej. Powiedz, czy stresujesz się?
Na całe szczęście stres mnie jeszcze nie dopadł. E, mam przy sobie bardzo wspaniałych ludzi, przyjaciół oraz znajomych, którzy naprawdę mnie mocno wspierają w tym, co robię.
E, słuchaj, w spektrum twoich zainteresowań, z tego co się orientowałam, mieści się B H P e, i to studiujesz.
Tak.
Powiedz, czy przed występem i przed wyborami Miss U M K będziesz sprawdzała, żeby wszystko było dopilnowane i zgodne z zasadami na ostatni guzik?
Nie, niestety nie. E, studiuję zarządzanie tak naprawdę dziennie, natomiast zaocznie wybrałam sobie jaką drugą szkołę, e, szkołę policealną Technik B H P. Wybrałam tech-, e, kierunek Technik B H P w szkole policealnej, dlatego że to będzie kolejne doświadczenie, ponieważ, e, chcę założyć własną firmę i to będzie naprawdę doskonała perspektywa w mojej firmie.
Pochwal się, jaką firmę chcesz otworzyć.
To znaczy nie mam konkretnego planu jeszcze, ale, em, ale coś w formie, em, szkoły, szkoły dla małych dzieci. Przedszkole, może żłobek.
E, słuchaj, na, na co dzień twoje pasje to trochę są męskie, ponieważ jeździsz na deskorolce.
Tak, moje pasje, e, są męskie, słyszałam to wiele razy, jednakże uważam, że kobiety też mogły się w tym sprawdzić. E, co, no, co prawda skończyłam to, em, w zeszłe wakacje, ponieważ to brak czasu, za rozpoczęcie studiów, e, dwa kierunki, to raczej, e, kolidowało to z moimi zajęciami.
E, dlaczego w ogóle wzięłaś udział w wyborach Miss U M K?
Żeby się sprawdzić, em, poznać wspaniałych ludzi, poznałam <laughs> wiele wspaniałych dziewczyn, których, e, z którymi naprawdę chciałabym utrzymać do końca, e, k-, kontakt.
E, napisałaś o, so-, o sobie pozytywnie zakręcona i gotowa na wszystko. Co to znaczy?
Gotowa na wszystko? Raczej rozumiem to pod spontanicznością. Zawsze moje życie nigdy nie ubierało, nie układało się według jakiegoś określonego planu. Zawsze działam pod wpływem chwili. Też także pozytywnie zakręcona wiąże się z tym.
E, słuchaj, lubisz zajadać się żelkami? <laughs> Powiedz, czy przed, y, samą galą musisz ograniczyć słodycze i jakoś ciężko pracujesz, żeby twoje ciało wyglądało super, czy nie przejmujesz się tym?
Nie przejmuję się tym. E, traktuję konkurs jako forma zabawy. E, chcę jakieś tam mieć doświadczenie w swoim życiu. Co prawda studiuję pierwszy rok. E, żelki raczej mnie odstresowują niż mają mi pomóc przy braniu na wadze.
E, raczej masz super figurę, <laughs> więc myślę, że możesz sobie pozwolić na takie rzeczy. E, czy wcześniej miałaś już do czynienia z podobnymi konkursami lub jakimiś zdjęciami, cokolwiek?
Nie. Nie, to jest mój pierwszy konkurs i w sumie chciałam się spróbować.
To wszystko.
E, A czy jakoś później chciałabyś to kontynuować? Że y, może modeling miałby stać się twoją pasją?
Co prawda nie mam żadnych jeszcze e, dodatkowych zaproszeń na jakieś tam sesje zdjęciowe, ale no zobaczymy, jak się nadarzy okazja, czemu nie? Można spróbować zawsze.
Dziękuję ci bardzo. Masz teraz chwilę do tego, aby zachęcić ludzi do głosowania na ciebie.
Jeżeli uważacie, że jestem odpowiednią kandydatką na Miss U M K, głosujcie na numer dwa.